3 tygodnie mieszkałam w hotelu i właśnie wracam do domu. Chyba nie muszę mówić o tym, jak bardzo się cieszę. Chociaż nie ukrywam, że sprzątanie tego wszystkiego, kiedy nie było cię 3 tygodnie w domu, Ale w pierwszej kolejności musiałam ten hardkorowy czas odespać.
To będzie ciekawe wyzwanie.
Dzisiaj cały dzień przespałam i... O matko, czarny kot na moim podwórku. Nawiązaliśmy podejrzany kontakt wzrokowy, ale no dobra, nieistotne. W każdym razie nie czuję się najlepiej i po prostu się cieszę, że ten maj się skończył.
Po przespaniu całego dnia dopiero mogę wziąć się do roboty i akurat wtedy przyjechał mój luby. No i dobrze, bo co cztery ręce to nie dwie. Słuchajcie, naprawdę pomógł mi i mogliśmy to <laughs> ogarnąć po prostu wszystko szybciej, niż by się dało.
Za to, że przetrwałam te 3 tygodnie, dostałam piękne piwonie i Lego.
W ogóle tak się cieszę, jest mi tak miło, bo ja w życiu nie dostawałam kwiatów i to tyle kwiatów, ile dostaję od niego. A o piwoniach zawsze marzyłam i nigdy nie dostałam. Także jest to po prostu Zobaczcie, to musiała być po prostu chwila docenienia.
kochany chłopak.
Po ogarnięciu wszystkiego lecimy na randkę i spędzić dobrze wieczór. Zadbać o swoje wewnętrzne dziecko, bo jutro 1 czerwca. Dajcie znać, jak wy spędziliście Dzień Dziecka. Pa, pa!